Wyobraź sobie standardowego przedsiębiorcę, który prowadzi jednoosobową działalność gospodarczą.
Tak.
No, szewc.
Szewc.
Szewc, fryzjer.
Tak.
No on robi swoje, tnie włosy, naprawia buty, nie? No więc, żeby nie miał tak łatwo, to taki standardowy przedsiębiorca z jednoosobową działalnością gospodarczą bez pracowników rocznie, mój drogi, do ZUS-u, Urzędu Skarbowego musi wysłać 24 różne formularze.
24 formularze?
24 formularze.
Co ty mówisz?
To jest mało, dużo, 2 miesięcznie co najmniej, różnej maści formularze. Zwykły przedsiębiorca, szewc z mikrodochodami. Spółka z o.o. z 10 pracownikami, tak? Ile ma formularzy miesięcznie? 55 różnej maści formularzy deklaracji. 55, czyli wychodzi nam już 5 miesięcznie, tak? Prawie. Dalej, mój drogi, spółka z o.o., która ma kapitał zagraniczny.
Mhm.
227 formularzy, z czego aż 86 do NBP. Nie? No i teraz rekordzista. Spółka akcyjna z kapitałem zagranicznym, mój drogi.
No.
Rocznie, uwaga, 697 formularzy różnej maści deklaracji.
Ja to notuję.
697. Rozumiesz to? Jak w tym kraju ma być normalnie? Jak zwykły mały przedsiębiorca ma 25 różnych formularzy, jak on nie wie jakie, nie wie jakie ja nie wiem, jak większość z nich wypełnić, nie wie do kogo, jak to ma być normalnie. Przecież to jest biurokracja i formalizm najczystszej postaci.
I wiesz, co jest największym problemem?
No.
Że większość formularzy, których wypełniają przedsiębiorcy, to jest nic innego, tylko kopiowanie tych samych danych.
Tak. Tak.
Bo zazwyczaj te dane są dostępne. To jest z cyklu dane, wypełnij nam dane do NBP-u o przychodach.
Tak. Tak.
Ej, no możecie sobie ściągnąć z mojej deklaracji podatkowej.
Są, no, zeznania. No, no tak.
Wiesz, deklarację o obrotach. No Marcin, to chyba w deklaracji VAT-owskiej się też uwzględnia, nie?
No. No wszystko, ale wszystko jest, w sprawozdaniu finansowym wszystko jest.
W sensie wydaje mi się, że cały polski system i cały ekosystem otoczenia biznesowego nadaje się do wysadzenia w kosmos,
Znamy tą teorię, lubimy ją. Zaorania tak zwanego.
do zaorania, dlatego że to już zaszło nam zdecydowanie za daleko.
No. Tak.
Bo gdyby te formularze rozmawiały ze sobą, gdyby jedna instytucja mogła ściągać dane, które i tak są publiczne, z drugiej instytucji, to by tego nie było.
Tak.
No 697 formularzy w skrajnym wypadku i to są tylko formularze.
Zgadzam się z tobą.
To nie jest jedna osoba zatrudniona.
To już absurd, nie? Szczególnie, że te formularze, wiesz, większość tych formularzy, jak zdajesz sobie doskonale sprawę, 2-3 razy w roku się zmienia.
Tak.
Bo się jeden przecinek zmienia, masz nowy wzór formularza. Jak wyślesz na starym wzorze, to już to jest nieaktualne. To jest tak, że właśnie te instytucje w ogóle sobą nie współpracują. Każda wymyśla swoje, każda dokłada i mamy takie biurokratyczne, za przeproszeniem, bagno.